Dbałość o środowisko naturalne oraz ceny paliw to tematy, które zaprzątają głowę użytkowników samochodów. A jeżeli użytkowników, to i producentów. Napęd hybrydowy to tak naprawdę odpowiedź na te problemy. W dzisiejszym odcinku chcemy pokazać Wam, jak rozwiązuje je Nissan w samochodach z napędem e-POWER. Vlog Grupy Zdunek, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jak już wspomniałem w zapowiedzi, pokażemy Wam nowy napęd montowany w samochodach Nissan. Jest z nami Adam.
Cześć.
Adam, przybliż nam troszeczkę całą tą technologię e-POWER. Na czym to polega, jak to ma nam pomóc?
Technologia e-POWER. Tak naprawdę mamy do czynienia tutaj z hybrydą szeregową. Napęd auta pochodzi w 100% z silnika elektrycznego. W przypadku X-Traila zamontowanego na przedniej bądź na przedniej i tylnej osi, w przypadku Qashqai'a na przedniej osi. Jeżeli chodzi o ładowanie baterii, tutaj mamy do czynienia z ładowaniem baterii za pomocą silnika spalinowego, który pełni rolę generatora prądu.
Czyli, o ile dobrze rozumiem, mamy spalinowy samochód, który w żaden sposób nie jest napędzany silnikiem spalinowym.
Dokładnie. Mamy samochód z silnikiem spalinowym, przy czym silnik spalinowy nie uczestniczy w ogóle w napędzie auta.
Bardzo ciekawe rozwiązanie hybrydowe. Powiedz, jak to wpływa na zmniejszenie spalania i ochronę środowiska?
Jeżeli chodzi o ochronę środowiska, dzięki zastosowaniu tej technologii mamy do czynienia ze zmniejszeniem emisji dwutlenku węgla, dzięki czemu chronimy środowisko naturalne. W jaki sposób przekłada się to na oszczędności w spalaniu? Dzięki wykorzystaniu napędu z silnika elektrycznego zasilanego baterią mamy do czynienia z interwałami, kiedy będziemy jechali tylko na samych silnikach elektrycznych, bądź na jednym w przypadku Qashqai'a i interwałami, kiedy silnik spalinowy będzie nam doładowywał baterię.
Czyli rozwiązanie takie trochę perpetuum mobile, o ile to dobrze rozumiem, bo dopóki nie skończy nam się paliwo, nie skończy nam się też prąd.
Dokładnie. Można tak to powiedzieć. Tutaj mamy korzyści płynące z jazdy samochodem elektrycznym w postaci momentu obrotowego dostępnego od samego początku, w postaci dużo lepszych osiągów, jeśli chodzi o przyspieszenie i brak problemu w postaci ładowania i konieczności poświęcenia czasu na to ładowanie.
Nissan Qashqai, czyli ten mniejszy przedstawiciel nissanowskiej technologii e-POWER. O napędzie samym już Państwo słyszeli, tak naprawdę skupmy się na samochodzie. Jeżeli chodzi o to, jak on jeździ, no za chwilę oczywiście sobie o tym porozmawiamy, natomiast moim zdaniem powinniśmy się skupić na wnętrzu tego auta.
Bo muszę przyznać, że robi duże wrażenie. Materiały, z których jest wykończone tutaj, skóra pewnie nienaturalna, natomiast obszyta deska, bardzo duży ekran, bardzo czytelny. Jak już wspominałem, miałem taki samochód na weekend, więc mogłem sprawdzić, jak użytkowanie tych wszystkich systemów na co dzień przy pierwszym kontakcie, czy jest to ergonomiczne, czy to wszystko dobrze działa i muszę przyznać, że tak. Obsługa wszystkich systemów, tak naprawdę nie musimy odrywać rąk z kierownicy, ponieważ wszystkie ustawienia mamy przed sobą i dwoma guzikami możemy włączyć, wyłączyć, przełączyć, rozłączyć, zrobić wszystko, co potrzebujemy. Oczywiście Apple CarPlay czy tego typu systemy, które dzisiaj są w standardzie, są też w tych samochodach. Komfort podróży moim zdaniem bardzo wysoki. Podróżowałem tym samochodem z całą rodziną i muszę przyznać, że zrobił na nas ogromne wrażenie, takie pozytywne. Ja mam mało doświadczeń z markami japońskimi, przynajmniej tymi po 89 roku, tymi samochodami. I było to bardzo fajne odświeżenie i spotkanie z tą technologią dla mnie na nowo. Samochód ten, którym jedziemy, czyli Nissan Qashqai, w prowadzeniu bardzo przyjemnie się zachowuje. Jedziemy małym crossoverem, więc można by się spodziewać, że ten samochód będzie się przechylał, że będziemy go musieli pilnować, natomiast nic podobnego. Technologia e-POWER, czyli połączenie siły napędowej motoru spalinowego, który doładowuje nam baterie napędzające ten samochód. Nissan Qashqai jest napędzany na przednią oś, Nissan X-Trail na obie, oczywiście w tej wersji, którą testujemy. Samo przyspieszenie, zobaczcie Państwo. Słychać tutaj tą jednostkę benzynową w tym momencie, ponieważ staraliśmy się korzystać z pełni możliwości tego samochodu. Czy jest to przyjemne, czy dla kierowcy wpływa to jakkolwiek na odbiór podróżowania, dźwięku, ten napęd, o którym rozmawiamy? Generalnie przez większość czasu jest tutaj cisza. Jedziemy tak, jakbyśmy jechali elektrycznym samochodem. Ten silnik spalinowy, on się uruchamia, on się włącza, to słyszymy. Natomiast nie jest to na pewno dźwięk denerwujący, czy dźwięk, który nam cokolwiek zagłusza. Zresztą, jak zwykle, polecam Państwu sprawdzenie to na własnej skórze. Nissan X-Trail, którym jedziemy teraz, to zdecydowanie większy samochód od Nissana Qashqai'a. Samochód, który jest napędzany na obie osie i to też, nie ukrywam, czuć. Auto, które ma niesamowite przyspieszenie, ale pamiętajmy, że napędzają go silniki elektryczne, spalina tylko albo aż ładuje te silniki. Obydwa auta prowadzą się bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie. Wnętrze Wykończone jeszcze lepiej niż w Nissanie Qashqai. Wspomnę raz jeszcze do weekendu, który mogłem spędzić razem z Nissanem X-Trail i do rodzinnej wycieczki. Muszę Państwu przyznać, że te samochody są bardzo przemyślane i te samochody mają bardzo dużo rozwiązań, które ułatwiają, które sprawiają, że podróżowanie z całą rodziną jest przyjemne. Nie mówię nawet o gabarytach, bo oczywiście są to olbrzymie samochody, zwłaszcza X-Trail. Natomiast chociażby taka prosta rzecz, jak otwieranie się tylnych drzwi do kąta prostego, umieszczenie syna w foteliku nie zajęło mi ani dużo czasu, ani nie sprawiło żadnego problemu. Elektryczna klapa, tempomat aktywny, line assist, te wszystkie systemy, które chyba nie znajdziemy niczego, czego mogłoby brakować w tym samochodzie. Mamy nawet grzaną kierownicę, co przy naszych polskich zimach nie jest bez znaczenia. Wnętrze Nissana X-Trail na pewno zaprojektowane zostało dla użytkowników. Bardzo łatwo dostępna ładowarka indukcyjna, cup holdery, wysokiej jakości materiały. Wszystko to sprawia, że podróżowanie tym samochodem jest zarówno przyjemne, bezpieczne, jak i łatwe. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że wspólnie z Adamem przybliżyliśmy Państwu temat napędu e-POWER w Nissanie Qashqai oraz Nissanie X-Trail. Adam, ja Ci bardzo dziękuję za ten odcinek, za to, że byłeś z nami, że opowiedziałeś tą całą historię.
Dzięki.
Powiedz mi jeszcze, jak wygląda dostępność samochodów do jazdy testowej, jak to wygląda u Was w salonie, bo na pewno warto i do tego będę namawiał, żebyście Państwo przyszli do Nissana Zdunek i sami wypróbowali te samochody.
Jeżeli chodzi o dostępność aut do jazdy testowej, mamy dostępne zarówno Qashqai'a, jak i X-Traila. Wystarczy zajść do salonu albo skontaktować się z nami telefonicznie, umówić się na jazdę testową i przetestować we własnym zakresie auto. Więcej szczegółów dotyczących zarówno jednego, jak i drugiego modelu będzie można uzyskać na miejscu w salonie.
Pytajcie o Adama, zapraszamy na jazdy, subskrybujcie naszego vloga, vlog Grupy Zdunek, pozdrawiamy, widzimy się.